No kurwa!
Podoba mi się. No mogę się przywitać? Chodźcie się, ja... albo stańcie tam, gdzie jesteście teraz i tyle. Raz, dwa, trzy. Specjalnie byłem cicho, bo wiedziałem, że zaraz zacznie się drzeć. Bardzo ładnie, kochani jesteście, naprawdę.
Ale, ale zostaliśmy...
Hej, cześć, nowy z tej strony, skończymy nowy odcinek z Chicken Horse! Ha! Porobieni, dobra, robimy to. <laughs>
Ty, patrz!
Ale zostaliśmy zbejtowani.
Mimo że tyle nie nagrywał, mimo że tyle nie...
Weza, nie pozbieram się z tego normalnie.
Mimo że tyle nie nagrywał, to wciąż jeszcze swoje intro pamiętam.
Ta, dobra, chodźcie, losowy, zobaczymy, co to będzie.
To jest jak z jazdą rowerem.
Nowe modyfikatory, nowe postacie, tak jakby nowe postacie, bo wiecie, takie zmodyfikowane. Eee, I...
Ja jestem króliką inwalidą. Króliką.
No ja zostałem zmodyfikowany genetycznie.
A ja po prostu jestem papugą podobno. Tak mi powiedzieli, ja nie jestem pewny. Ara to papuga, tak, bardzo ładnie. No i się zaczyna. No jednak nie. Zaczyna się jednak, no. I bardzo ładnie, słuchajcie. Zaczynamy. No jednak nie.
Ale jednak nie.
No ale się zaczyna już teraz.
<laughs>
trzy, dwa, jeden. No jednak nie. No a teraz się zaczyna trzy, dwa, jeden.
Dobra, no i zaczynamy, dobra. No nie wygłupiajcie się, chłopaki, nie ma co się wygłupiać.
Bardzo ładnie. Dobrze. Czy ty wyszedłeś z gry?
Szybciej!
<laughs> Szybciej!
Dobrze. Eee...
O kurde, wytłumacz w ogóle, co to za modyfikatory są.
Eee...
A, były. Ale one się za krótko pojawiają, bo nie widać nic.
Nawet szczerze to nawet nie widziałem. No właśnie, ja nie widziałem też.
A, odwrócona mapa, okej.
A, też, no.
Odwrócona mapa i...
Trust. Trust mamy napisane.
Teraz?
Trust. <laughs>
<laughs> Wow!
O.
O kurde!
Co?
To będzie ciekawe.
Nie!
Jest! Wygrałem! Jestem pierwszy! <laughs>
Aha! A to by...
Tylko Eleven nie ogarnia, o co chodzi.
Nie wiem, nie wiem, czy wy zdajecie sobie z tego sprawę. Aha.
<laughs>
Dowiedział się już jednak, dobra.
Jej! O, komuś spadło! W niewidzialności komuś
Kto?
A, no fajnie.
Eleven...
<laughs>
Przejebany. No dobra. No nie.
A to jest bez sensu.
Co ty gadasz? Gramy dookoła tego. Ja ci zrobię takie pułapki, że w życiu nie podlecisz. O, i tam na górze jest napisane lec. No kurwa, wziął to.
Eleven się nabił? A nie, pośmiertnie chyba dał radę. <clears throat> Eleven, ty się zabiłeś, prawda?
To był, to był bardzo...
Gdzie ja jestem?
To było bardzo przypadkowe. Not gonna lie.
Gdzie?
Gdzie ja jestem? Ja nie mogę się znaleźć.
Jesteś na... Jesteś wysoko, Weza, jesteś wysoko nad niebem. Zleć trochę na dół i wtedy skacz. O, teraz.
Jezu, dobrze, że to mamy, bo w ogóle nie wiedział, gdzie ja jestem.
<laughs>
<laughs> To jestem gdzieś tu. Dobra. What?
Sam swoją pułapkę.
Wiecie, ale wiecie, tak szczerze, to się będzie tak chujowo oglądać.
Strasznie, no bo takie niewidzialne. Ale to nic, damy radę.
No tak, no to twój odcinek, no to i...
No właśnie, moje zawsze są takie beznadziejne, jak nie patrzeć.
<laughs>
Raz przedłużany celowo i w ogóle, nie, no to norma. Przecież, jeżeli o mnie chodzi.
Norma, norma, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze. Ale zrobiłeś pranka.
<laughs>
O nie, nabrałem się! O nie! Neskot, jak mogłeś to zrobić?
Przepraszam.
Ej, to jest straszne, jak można tak grać?
No w sumie mało widać. Ale to będzie bardzo szybki odcinek, jak mam być szczery, wiecie? To będzie bardzo szybki, tak.
Tak?
O, elo. <laughs>
Cześć. Ty, co to jest za pole ochronne?
O, wziąłeś tarczę ochronną, jak, jak się tańczy. Teraz jesteś nieśmiertelny.
A jak to jest?
Nieśmiertelny teraz jesteś. A gdzie jest Eleven? <laughs>
No.
<laughs>
Neskot, co mi zrobiłeś?
Ja nic sobie nie zrobiłem.
Neskot?
No gdzie ja jestem?
<laughs> Weza spadł. Znaczy Eleven spadł.
Z rowerka.
Brawo, brawo, brawo. Nikt nie wygrał.
Co? No i gra widzi, że trzeba utrudniać.
No. Tylko to
No,
Jak tu są wszędzie pułapki.
i tak to jest... No ale to nic nie dają te pułapki, jak widzisz zresztą sam.
Tam nie dajesz, tam nie dajesz.
Bardzo mało dają, niestety.
Co nie... A B dają! Gówno dają! Ale kurwa fajna gra, chłopaki.
No bo to jest w ogóle bez sensu, ja nie wiem. <laughs> A teraz już czekasz na jakieś zaproszenie do, do, do flagi, czy, czy coś?
On po prostu, on idzie po łatwiźnie. <laughs>
<laughs> Zginął.
Ej, ten dźwięk jest... <laughs>
<laughs> Jak ty to w ogóle zrobiłeś?
Czary mary, hokus pokus, twoja stara to twój stary.
<laughs>
Nie, hokus pokus, czary bardzo zjebałeś.
Nie! Nie akceptuję porażki!
Gdzie ja jestem?
No kurwa mać! Gdzie ja jestem?
O, tu jest! <laughs> Dobra, widzę. Oh yeah!
Nie wierzę.
No tak, dalej drugie miejsce dostaje więcej punktów, co to jest?
Musiał to jakoś obrócić.
<laughs> Zapom- zapomniałem to wyrzucić.
Weza, dlaczego ty... <laughs>
No nie, kurde, myślałem, że to... Myślałem, że zmieniałeś reguły.
No tak, tak, ale to jest inna formułka.
Trzeba było, trzeba było wyrzucić ten, jak to się nazywa.
Ja pizgam.
Znaczy wyrzucić szybkostrzelność wtedy. To by miało sens. Fajne to by było.
No, byłoby superancko.
No. Wtedy tak fajnie by szybko strzelało wszystko.
Kurwa, ten lód jebany!
Nie, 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 nie. Czy jest zombie? Jest zombie? Jest zombie? Wyrzuciłeś zombiaka?
Jest. O, chyba tak.
Wyrzuciłeś zombiaka? <laughs> Element wygrałeś już?
O stary.
A dobra, nieważne.
Chłopak, ja nie wiem, gdzie ja jestem, no nie!
<laughs> To jednak trochę fajne jest, jakby nie patrzeć. Teraz, teraz, teraz.
Jak ja...
Teraz.
Kurwa.
O matko, się wystraszyłem.
Jezusie, kurwa!
<laughs>
Się przestraszyłem! A! A!
Wygrał, no nie!
Jest, kurwa! Zrobiłem! <laughs>
<laughs>
Co to za grzmot był?
Jaki grzmot?
Uuu, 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 uuu.
O, ładnie, ładnie. To się popklejali to w ogóle, ja pierdolę.
<laughs> No, co się dziwisz? Ja pier... Jak to teraz w ogóle wygrać?
Ej, to jest zajebiste, to jest teraz takie trudne, jakbyśmy naprawdę mieli problem w tej grze, super. Nie?
Wow! Widzieliście to? Jak zmienia pocisk, jak zmienia tor lotu?
No bo czarna dziura zakrzywia grawitację, no.
Pa.
No nie, no co ty mówisz?
This is fucking science, man!
Ale nie, wiedzia nie wiedziałem, że w grze też to działa.
No też nie.
Bardzo, bardzo fajne. Podoba mi się.
No kurwa!
Uuu, <laughs> jak ty to...
Jak tam koleżki? Fajnie było?
<laughs> Ale fajne, fajowe, fajowe.
Wygrała flaga tylko, kurwa.
Ja wygrałem.
Nie bądź taki mądry.
<laughs> O, jak za drugą!
Moje jetpacki! A to nic nie da, to nie ma różnicy.
Fajnie, fajnie, fajnie. Zajebiście, stary. Fajnie, kozak.
Z drugiej strony. Przyklej na klej do tego.
<laughs> Co to?
Ej, no kurwa, co to jest?
Ojej, gdzie jestem?
Elek nie dostanie.
Nie! Co się stało? No nie, a to jest wtedy jeszcze szansa, żeby wlecieć, ale to samo steruje, to jest trochę głupie. O nie, patrz jak oszukał. Ktoś oszukał tam z lewej strony. Poleciał za. <laughs>
Aha!
O!
Baited!
Debated?
To, że się nazywają chłopaki, wykorzystywałem całe trzy procent mojego umysłu.
Całe trzy procent.
Moje jedyne dwie szare komórki.
Trzy? Trzy?
Co ty robisz?
Weza.
Spierdol to.
Au, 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 au!
Just do it! O.
<laughs> O
A jak jeszcze
Jak on na to jeszcze trafił?
nie!
Jakby ja to jeszcze trafił, o nie.
flagę, no właśnie, to było fajne. Szkoda, że się nie udało.
Kurde, Bolesław.
Comeback! Pułapka, pułapka.
Comeback.
Uhu. Zaszalał, widzę.
Sperma plecy!
Co tu jest? Lód? A nie, to coś.
Sperma to jest coś takiego, co daje mężczyzna yy, i to daje życie, a plecy masz z tyłu. Jak taki odwrotny brzuch.
<laughs> Zastawione z każdej strony.
O, odwrotny brzuch, co? Czekaj, odwrotny brzuch, co?
Odwrotny dwóch brzuch to plecy, stary.
Are you, are you mental?
<laughs> You man.
Odwrotny brzuch, kurwa, co?
O! Zapomniałem, że ja też gram.
Fajnie.
Doprowadź mnie do zwycięstwa, gro!
Złamas.
Gdzie ja jestem, cholera? Jest! Dobra, mam to.
A!
<laughs> No ale wygrałeś chyba, no chyba wygrałeś.
Wygrałem! Ej, też!
A może nie?
Na chuja!
<laughs> Chyba jednak nie.
A ten za to poleciał, no nie wiem.
A nie, pośmiertnie! A nie, to Eleven. Aha.
No kurde, Bolesław.
Weza niestety, no. Aj, Weza, no. A tak to by kibicowałem. O, masz monetę, ci gdzieś postawię.
Ach. Dzięki, jesteś kurwa taki naprawdę. Jesteś naprawdę taki mm, wiesz?
Wiem.
No, no to super.
Lodzik?
Logic?
Lodzik. Eee, Jezusie.
<laughs> Co ty robisz?
No próbowałem.
Weza, nie chcesz tej monety? To ja sobie wezmę.
Nie, ja ją biorę. Gdzie ty? Gdzie jest ta moneta?
Leży. O, tam leży. Łezy tam.
Kto mi ją zabrał?
<laughs> Chyba Eleven.
Neskot!
Ja już nie żyję!
Abyś kurwa umarł przez strzałę.
<laughs>
Umrzyj przez strzałę, ty!
Kochani koledzy, życzę sobie śmierci.
A wiesz, że to mi da więcej punktów?
No nie, no kurwa! I don't believe this!
Okej. Jestem jeszcze na prowadzeniu.
Ale odrapywany.
Ja chyba już nie odrobię, mi się wydaje.
Jeszcze wygrywam.
Coś mi się wydaje, że nie odrobię.
Wezmę to, żeby Eleven nie wziął.
Najlepiej.
Tak. Bo on by coś zniszczył, co by było bardzo dla niego pomocne. Eleven, jesteś tam?
Eleven się... Z...
On się wyciszył, obraził się.
Nie, wyciszył się.
A już jest. Zniszczę wszystko tutaj.
<laughs> Ty kurwa, taki finito.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
Nie no, co ty. Po co? Wtedy każdy wygra.
Dobra, nagle, nagle. Wtedy każdy wygra. No i... Najgorzej jest, jak jest bomba, a wszystko jest idealnie.
Sorry chłopaki, z zatok mi ścieka.
<laughs>
Trzeba było się, wiecie.
Nie, jak tam wleciałem? W ogóle mnie tam nie było nawet. To, to jakieś kłamstwa są w ogóle. Ja nie rozumiem, o co tutaj chodzi w ogóle. O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi?
Tylko to, że powtórzysz to dwadzieścia razy, nie zmienia faktu, że...
O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi?
Że, że...
Jak ja kurwa umarłem? Od czego ja umarłem?
Od strzały. Lepa na ryj!
Oh, no przecież ja tam nie wskoczyłem! Nie zrobiłem tego, no! O, cześć Eleven.
Elo!
<laughs>
Ta gra jest into chuing.
Cześć, Neskot!
Nikt, nikt nie zrozumiał e, powiązania do The Room. No dobrze.
A do czego?
No nawiązania do The Room. Nie zabiłem jej, nie zrobiłem tego, nie. O, cześć.
Jakiego The Room?
No nie znacie tego The Room?
Nie.
Nie?
A, tego z Tommy Wiseau.
Tak.
Ohio.
<laughs> No.
No znasz to, Elek, kurwa.
Znasz to, no.
No dobra.
I did not hit her, I did not.
To może, może po prostu nie kojarzę, nie wiem.
I did not hit her! I did not!
I did not.
Nie, nie znasz tego?
I tam było na końcu chyba Hey, hey Jack, czegoś, tak?
It was not... Okej, okej, o kurwa, ale się czuję głupio.
Nie pamiętam, co tam było.
O hi, o hi Mark, <laughs> kurwa, o hi Mark.
O, hoj Mark, no. No.
I co kurwa, gdzie jest wasza rakieta? Nie ma, nie ma rakiety.
Tak.
Nie, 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 no nie skoczyłem! O, no nie skoczyłem, no nie, jeszcze przegrałem, no nie mogę, nie. Nie.
Gdzie ja jestem?
O my g. Ale zrąba...
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Ja też nie wiem, gdzie wy jesteście. No, nawet mi nie pokazuje, nie wiem dlaczego. O, śledzenie kamery wszyscy gracze, okej.
A, bo byłem tak, byłem, byłem tak wysoko. Yes! Trafiłem.
Ale co?
O matko.
Gdzie ja kurwa jestem?
No nie, on wygrał! Weza, weź, wejdź! Może ty wygrasz zamiast niego, nie, nie wyjdziesz raczej. No, my...
A jeszcze mam jetpack.
<laughs> Wszystko za...
Zajebiście.
Dajesz, Weza, wierzę w ciebie. Ja w ciebie wierzę, naprawdę.
Dobra.
Ja czuję, że tobie się uda. Ja to wiem nawet. Ja, ja, ale nie, nie tu, Weza, nie, to złe jest, to jest złe. Weza, ja czuję, że ci się uda.
Uważaj, Weza, uważaj na kleik.
Lodzik?
<laughs>
Kurwełek, kurwełek! O Jezusie.
Czemu tak dookoła tego, tego latasz?
Dajesz, Weza, Weza, ale... Co ty robisz?
O Jezu!
<laughs> Jak wylądował.
What?
Dobra, dobra, tyle dobrego, ale to i tak nic mu nie...
Jej, boy!
O, nie wygrał jeszcze, jest dobrze, okej, mam jeszcze szansę, mam jeszcze szansę, mam jeszcze szansę. Nie, co? Jakim cudem?
<laughs>
Opluted!
Jakim cudem? Czy to, czy to była ostatnia runda?
Opluted!
Co ty?
Stary, you just got...
O nie, jak?
You just got pooped!
Czy jeszcze było trochę, no.
<laughs> O Boże, ale to była gra.
Ale oszukaństwo jakieś.
You got owned A F.
Ojej. Dobra, ludziska, jeżeli macie jakieś fajne mapy, to dawajcie, będziemy grali w nie za sześć odcinków. <laughs>
<laughs> No teraz weszły mody, teraz weszły mody, więc
Cześć?
Tak, trzeba wykorzystać te mody wszystkie i popatrzcie, jak one działają, więc następne sześć odcinków będzie z modami, tak myślimy, a później wykombinujemy jakieś z waszymi mapami.
trzeba...
Już mamy, nie, już mamy parę w, w zestawie, w planach, więc tak,
Dokładnie się.
No. Jest wszystko roz, rozplanowane, on ma całą, wiecie, całą tablicę korkową i sobie łączy od, jedne, od map do widzów i on robi sobie taką detektywistyczną dedukcję tego, co będzie robił za tydzień, bo on sam nie wie.
czekajcie. Tak. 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 Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak. Dokładnie tak będzie. No, więc e, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku, jeżeli tak, to zostawcie w górę i komentarz.
Dobra, Sherlocku, kończ ten odcinek.
Jeszcze raz nic nie zrozumiałem z tego, co ty mówiłeś, Kaleczko, jeszcze raz.
Widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało.
Na razie.
Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i wbijajcie do Weza, Elevena, mnie i subskrybujcie i lajkujcie i w ogóle wszystko słuchajcie, więc e, pa, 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 pa.
Co? Co? Koledzy!
<laughs> Bardzo ładnie. Dobra, wyłączam nagrywanie.
A nie, nawet się nie pożegnałem.
No to się pożegnaj. Jeszcze masz szansę.
Papa, papa.
Szansę. Pa, pa.
Tysiąc lajków.
<laughs>
Kocham was.
Już.
To, to cześć.